Powiedział szef, że jest na zakwasie, to jest na zakwasie. Nie. I idzie potem konsument i mówi: pani, a ten chleb jest na zakwasie? Tak, na zakwasie. No to poproszę.
Tak, tak.
Przyszedł i taki genialny chleb, pełnoziarnisty, żytni, na zakwasie zjadł i wszystko go boli.
Tak.
Nie? I potem dopiero w rozmowach, no faktycznie tak myślałam, że coś jest nie tak z tym chlebem, no ale mówili, że dobry, mówili, że na zakwasie. Nie?
No to trochę oszukiwanie, bo jeżeli ktoś szuka pieczywa dobrego, nie będzie jadł pszenicy, wie, że ma problem z jedzeniem tostów, tych, co wysoko podnoszą glukozę, zaraz insulinoporność, która zwiększa ryzyko nowotworów i tak dalej, chorób układu krążenia, cukrzycy typu drugiego, nadciśnienia Alzheimera, insulinoporność. Czyli jeśli jem pszenne na przykład tosty, tam są emulgatory dodawane, już bardziej oczyszczonej mąki nie ma, rafinowane węglowodany, no to jak ta osoba idzie, chce sobie pomóc i myśli, że będzie taka sprytna, bo kupi żytni razowy na zakwasie, tak jak powiedziałeś, no to co ona kupuje?
Nazwę. No kupuję to, co producent wymyślił jako nazwę do tego, bo to nie jest tak, że wszystkie piekarnie robią źle, ale nikt nie wie, które to są te, które robią dobrze. Dlatego jest mi tak trudno znaleźć, nawet ja jeżdżąc po piekarniach, rzemieślniczych piekarniach i dużych piekarniach, bywałem w tych miejscach i w tych. I kiedyś marzyło mi się bronić rzemiosła. I po wielu, wielu wizytach w rzemieślniczych piekarniach niestety uznałem, że nie ma czego bronić.